Dzisiaj mamy taki cudowny dzień, jakim jest Dzień Babci. Myślę, że każdy z nas w tym dniu swoimi myślami, może też pewnie krokami, idzie do swojej babci. Ja niestety już jedynie mogę pamiętać o moich babciach dwóch w modlitwie, ale chciałbym zostawić Wam dzisiaj taką myśl, którą zostawiła mi moja babcia Ula. Kiedyś składała mi życzenia na urodziny. I myślę, że to były chyba jedne z piękniejszych życzeń, jakie kiedykolwiek ktoś mi złożył w życiu moim. Powiedziała mi przez słuchawkę: Przemku, pozwól Bogu dawać Ci życie. I jak usłyszałem te życzenia, po prostu tak zamilkłem. Babcia zaczęła się denerwować. Halo, halo, czemu nic nie mówisz? Bo właśnie chyba wobec tego, co ona powiedziała, trzeba było zamilknąć. Zamilknąć wobec tajemnicy Boga, który jest źródłem życia. Zamilknąć wobec tego, jaką miała ta kobieta wiarę. I myślę, że nie miała wielkiej moja babcia znajomości teologii, ale miała po prostu głęboką relację z Bogiem. Wiedziała, że w naszym życiu pewnie wielokrotnie próbujemy sobie szukać czegoś, co daje nam życie, czegoś, co poprawia nam to życie, poprawia jego jakość, ale tak naprawdę źródłem tego życia i źródłem miłości jest Bóg. I tego źródła Ci życzę każdego dnia. Odwiedź dzisiaj swoją babcię, jak nie możesz, to pomódl się za nią. Dobrego.